Ho, ho, ho!
Hejka, witam Was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj będziemy rozpakowywać cały kalendarz z Essence. Ale najpierw powiem Wam, gdzie jesteśmy, bo miałam Wam nie zdradzać, a teraz już Wam mogę zdradzić, że resztę świąt spędzimy w Hamburgu. Także na pewno będą vlogi z tego i na pewno będzie dużo atrakcji i zapraszam Was już na film o kalendarzu. Tak więc kalendarz z Essence kosztował 25 euro. To będzie jakoś około 100 zł na nasze polskie pieniądze. Widziałam na Allegro, że nawet po 200, 280 nieraz się zdarzały, także nie dajcie się naciągnąć. Tak więc gdzie ja tu mam pierwsze okienko? O, tu na samej górze mam pierwsze okienko. W pierwszym okienku jest maskara. Jest to pełnowymiarowy produkt, nie miniaturka, więc fajnie, bo ja akurat nie mam sztucznych rzęs, tylko swoje maluję. Drugie okienko mamy, gdzie? 7, 5 jest drugie tutaj. W drugim okienku mamy lakier do paznokci, taki złoty, świąteczny, z napisem Happy Snow. Na pewno się przyda. Szukanie jest najgorsze. Jeszcze te, tu jest trójka, jeszcze te cyferki się mienią, to już całkowicie. I w trójce mamy pierwsze badziewko. Pilniczek, który nawet nie jest na pewno ostry. No to lecimy dalej z czwórką. Czwórka jest tu duża na górze. Mam kredkę. To jest chyba kredka do brwi, sądzę po kolorze brązowym. To ona na pewno powędruje do mojej mamy, bo ja mam czarne brwi. To ja nie potrzebuję, bo nie maluję. Mamy teraz piąteczkę.
I tu jest następne badziewko. Naklejki na paznokcie.
Ze mną mamusi wziąłem, co to są?
Naklejki na paznokcie. W szóstce. Może będziemy mieli coś fajnego. O, tu jest coś fajnego. Highlighter, rozświetlacz różowy. Różowy rozświetlacz. Na pewno się przyda. To jest akurat fajne, też to jest produkt pełnowymiarowy. Zobaczymy, co będzie dalej. Znowu mamy lakier, tym razem czerwony. Także możemy pomieszać złoty z tym czerwonym. I mamy ósemkę. To będzie w ósemce. O, w ósemce mamy pomadkę taką ładną, czerwoną. Więc też na pewno będę używać. To też jest pełnowymiarowy produkt, także dobre są te pełnowymiarowe produkty niż miałabym dostać jakieś po prostu próbki. Teraz dziewiątkę mamy. Dziewiątka jest duża, a w tych dużych zazwyczaj są najmniejsze rzeczy. Znowu mam kredkę brązową. Ale to jest lip liter, czyli do ust. Taki kolor, ni to brązowy, ni to taki fioletowy. Zobaczymy, czy będzie do tego pomadka. Mamy dziesiątkę. O, w dziesiątce mamy kolejne badziewko, gwiazdki na prezenty, w których możemy napisać, dla kogo jest prezent. To Adasiowi Damo się na pewno ucieszy z takich gwiazdek.
Idź mamusia da ci gwiazdki.
I teraz
Idź, idź do
jedenastka. Też jest ciężka. W tych małych są fajne rzeczy, a w tych największych nie są fajne.
Idź mama da gwiazdkę. No.
Adaś idzie po gwiazdki, proszę. No i te też możesz sobie wziąć. No i to już wszystko dla ciebie.
Chodź.
Dzięki.
Zrób papa.
Dzięki. Zrób papa tam.
Zrób.
Bo w 11 mamy kolejny lakier, też jest ładny, taki czarny z drobinami srebrnymi, więc też będzie pasował na pewno do tego czarnego, co ja mówię, czerwonego, ale z tym złotym już raczej go nie pomieszamy.
No, zobacz.
A z tego co wiem, taki jeden lakier kosztuje 3 euro osobno, także później na koniec filmu podliczymy wartość kalendarza, czy za 25 euro się opłacało, czy się nie opłacało.
Gwiazdki, a drugie pokaż.
W 12 mamy coś lekkiego. Prawie jakby tam wcale nic nie było. W 12 bransoletkę na rękę. To też moje dziecko się z tego ucieszy. Jest napisane na niej believe. Boże, plączę się. I teraz mamy okienko 13. I znowu jest duże i znowu jest mała rzecz w tym dużym.
Gdzie masz idzie?
Znowu kredka jest. I to jest już na pewno kredka do brwi, bo jest taką szczoteczką i też ona jest brązowa. I to jeszcze taka jasna, więc na pewno nie dla mnie produkt. Też na pewno powędruje do mojej mamy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz mamy 14. O, tu jest coś cięższego. I mamy tu krem do rąk, ale zobaczcie, jakie ma ładne opakowanie.
Zobacz, chodź mi jakąś szafkę ode mnie. No, rąki jeszcze nie.
16 też jest ciężka. Mam nadzieję, że będzie tu coś fajnego, bo w tych małych widzę, że jest coś fajnego, a w tych dużych są małe rzeczy.
No, bo wieje.
Jest tu znowu lakier, ale taki ładny, świecący, różowy, jakby satynowy, coś w tym stylu.
Zobacz.
Ciekawe, czy nie będzie prześwitywał na paznokciach. 17.
Zobacz, gwiazdka jest.
Następne badziewko. I są to takie listki, papierki do matowienia twarzy. 30 sztuk, więc w sumie nie jest źle, jak na 30 sztuk to jest ok. Teraz mamy 18.
Siadaj.
I w 18 mamy jakąś pomadkę. Nie wiem, jak to się otwiera. Coś tu już pierdzieliło. Jakaś czarna jest ta pomadka, ale nie chce się wykręcić. O! Czarna pomadka. To jest na pewno taka, która zmienia kolor, mi się wydaje, bo na pewno czarna ona nie będzie. Albo po prostu nie ma koloru. No ale właśnie ona jest jakaś spierdzielona.
Także mamy pierwszy produkt zepsuty. Wykręcił się i już się nie wkręci w żadną stronę. Później spróbuję to ogarnąć. Na razie to sobie odłożę. Następnie mamy 19.
Mhm.
I jest to lusterko. W sumie niektórzy mówią, że lusterka w kalendarzach to są badziewka, ale ja ostatnio miałam lusterko i mi Adaś takie lusterko zepsuł, więc mi się na pewno to przyda. I tu ma taki napis, malutkie lusterko do torebki, jest ok. A wiecie, że pominęłam 15? Więc teraz ją otworzę. O, tu jest coś dla mnie. Kula do kąpieli. Ja lubię kulki. Nie czuć jak pachnie, ale zobaczymy przy kąpieli, czy będzie fajna. Już tu jestem zasypana tymi pudełkami. I teraz będziemy mieli 20.
Mhm.
20 jest ciężka, więc może będzie to coś fajnego. Znowu mamy lakier. Tym razem jest on taki trochę bordowy. Czy jakby ten kolor nazwać? Też z bałwankiem. Fajny.
Tu masz.
Damy 21. Leciutkie pudełeczko jest.
To jest na pamiętnik.
I 21 mamy znowu coś dla mojego syna, naklejki. Zwykłe naklejki. Można nakleić na prezent albo gdzieś.
Idź, idź, mama da ci naklejki. Idź, mama ci da naklejki. Idź.
Numer 22. O, już moje dziecko usłyszało, że są dla niego naklejki. Proszę bardzo. No tu tylko naklejki są. Reszta nie, ale możesz wziąć sobie pudełeczko. No. No idź pudełeczko sobie weź, to będziesz sobie wkładał. No. Idź, bo mama musi tu dalej pokazywać, co jest w następnych okienkach. Nie, to nie do buzi, B. Masz, weź sobie pudełeczko takie duże i będziesz sobie wkładał.
Idziemy. Zrób papa tam, tu zrób papa, a zrób papa. Papa.
Papa, a dziękuję. Tam to nie wolno już.
No, to już wystarczy, chodź, idziemy. Chodź.
No, papa. I zostały nam tylko 3 okienka. Dosyć fajnie się otwierało. I tutaj mamy następny lakier. To już jest typowo bordowy, bo tamten wcześniejszy to był jakiś taki nieokreślony kolor. Moja mama podpowiada, że tamten był malinowy.
I mamy dwa ostatnie okienka. Mam nadzieję, że będzie tu coś fajnego. Tatuaże. Tatuaże, no. Chyba na Sylwestra mi się wydaje. Tak jakby na bransoletki czy coś, ale jak ktoś ma grubą rękę, to pewnie nawet mu się to na ręce dobrze nie zmieści.
Idę na linii.
Także to na pewno też moje dziecko się z tego będzie cieszyło. <clears throat> Aż zachrypłam. I ostatnie okienko, mam nadzieję, że tu będzie coś fajnego i mamy tutaj, już widzę, że to jest paletka. Paletka i są tu takie ciepłe odcienie. Trochę świecących, troszkę brązowych, troszkę jaśniejszych. No myślę, że okej, ja Wam się przyznam, że nie mam ani jednej paletki, bo nie umiem malować sobie oczu, ale może od tej zacznę. Także to będzie wszystko. Zaraz Wam podsumuję, co było w tym kalendarzu i zobaczymy, ile to mniej więcej mogło kosztować i czy kalendarz za 25 euro z Essence się opłacał. Przechodzę już do podsumowania, więc tyle mamy rzeczy tutaj w tym kalendarzu. I mam tutaj 6 lakierów i one są po 3 euro, więc razem sobie zaraz to policzymy, ile nas to wyniesie. Więc same lakiery tu mamy 6, 12, 15, 18 euro za same lakiery, a kalendarz, przypomnę, kosztował 25 euro. Taki krem około euro, także mamy 19. Kredki po 2 euro to 21, 23, 25 euro już mamy za same te rzeczy. Pomadka taka około też kosztuje 3 euro. To już mamy 28. Takie bibułki to nie wiem, też około euro, 2 euro. Więc to już też na pewno przekracza. Z maskarą to już na pewno będziemy mieli około 30 euro. No taki pilniczek, no to na pewno więcej niż euro nie kosztuje. Moja mama mówi, że te lusterka są drogie i kosztuje jedno lusterko 3 euro, więc tu już mamy ponad 30 euro. Paletka około 4 euro, więc mamy jakby 34 euro. Dokładnie tego nie liczę, ale chcę po prostu wartość poznać. Taki rozświetlacz też myślę, że około 3 euro na pewno kosztuje. I ta pomadka, no to ona była trochę zepsuta, więc to trochę było nieudane, ale myślę, że to jest zwykły balsam taki do ust.
Później mamy te naklejki, to one na pewno są wszystkie po euro i ta bransoletka też w ogóle ona nie jest do kupienia, tylko pewnie dodawana do kalendarzy. No to jest dla mnie w ogóle nic nie warte. No i kula też może kosztować euro, bo więcej na pewno nie. Więc myślę, że razem tutaj jest wartość około 40 euro, a kalendarz kosztował 25, więc pomimo tych badziewek to i tak naprawdę bardzo fajnie to wyszło i jest ok. No gorzej jak ktoś na Allegro przepłacił i zapłacił 200 czy 280 zł, tak jak widziałam te kalendarze, no to wtedy on na pewno nie jest zadowolony z zawartości. Więc tym akcentem już kończę dzisiejszy filmik i zapraszam na następne vlogi z Hamburga.
Ho, ho, ho!